Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić galaretkę z kurczaka w kształcie jajek. Bardzo prosty przepis. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i przyda na nadchodzące święta wielkanocne. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Do zrobienia naszej galaretki potrzebny będzie bulion z kurczaka. Ja gotuję bulion na udkach kurzych. Tutaj zagotuję cztery uda z kurczaka. To jest więcej mięsa niż potrzebne nam będzie do zrobienia. Ja mięso, które mi zostanie, wykorzystam do innego dania lub do zupy. Kurczaka zagotowuję. Ok, udka z kurczaka, jak widzicie, mi się zagotowały. Teraz ściągam z wywaru szumowiny. Następnie do wywaru wrzucę dwa aromatyczne listki laurowe oraz kilka ziaren ziela angielskiego. Do wywaru dodam również dwie marchewki, kawałek selera, jedną cebulkę. Ja dodam również natkę selera naciowego. Wywar następnie osolę i gotuję do momentu, aż kurczak i warzywa będą miękkie. Ja przygotuję sześć takich galaretek. Tutaj mam sześć bardzo dużych jajek. Tak, wybierzcie taki największy rozmiar, wtedy galaretki łatwiej będzie się robić. No i oczywiście więcej w skorupkach się zmieści. Przygotowuję teraz skorupki. Jajko delikatnie stukam łyżeczką. Tutaj z tej grubszej części, nie na tym stożku. I delikatnie, tak aby żadna skorupka nie dostała się do środka, ściągam potłuczone części. Tworzę taki większy otwór, aby było wygodnie zrobić w skorupce mojej galaretki.
Następnie zawartość jajka przelewam do miseczki. Jajka oczywiście wykorzystam do jakiegoś ciasta, natomiast skorupki odkładam do osobnej miseczki na razie i postępuję w ten sam sposób z każdym jajkiem. Ok, przygotowane wcześniej skorupki bardzo dobrze umyłam w gorącej wodzie, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Teraz jeszcze dla pewności skorupki zalewam wrzątkiem, tak aby woda dostała się do środka skorupek i zostawiam je we wrzątku tak na trzy minutki. I wyparzone skorupki, z których odlałam wodę, ustawiam tutaj w takim pojemniku na jajka. Możecie wykorzystać wytłoczkę z jajek, w których je kupiliście. I skorupki w ten sposób są przygotowane do zrobienia galaretek. I tak przygotowane skorupki są teraz bezpieczne do użycia. Kiedy mój bulion już się ugotuje, wyciągam z niego kurczaka i oddzielam mięso od skóry i kości. I mięso pokroję w małą kosteczkę. Takie mniejsze kawałeczki, które łatwo zmieszczą się do skorupek jajek. Tutaj przygotowany mam jedną trzecią szklanki chłodnego bulionu. W szklance namoczę dwanaście gramów żelatyny. Wymieszam i odstawię na chwilę do napuchnięcia. Tak mniej więcej po piętnastu minutach do miski wlewam szklankę przecedzonego bulionu gorącego. Przelewam delikatnie, żeby nie wlewać tego osadu, który jest na samym dnie. Moja szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I w bulionie rozpuszczam napuchniętą żelatynę.
I tutaj, kochani, przygotowałam sobie składniki, którymi wypełniać będę moje skorupki. Kukurydza, oczywiście, jeżeli kukurydzy nie lubicie nie, lub nie możecie jej jeść z jakiegoś powodu, oczywiście możecie pominąć. Ja używam tak dla koloru. Pokrojona w kostkę czerwona papryka, kilka przepiórczych jaj, marchewka z wywaru, którą pokroiłam w kosteczkę, oraz mrożony groszek gotowany, pietruszka, odrobinka szczypiorku, no i pokrojony w kostkę kurczak. I czas na wypełnienie jajek. Ja tutaj za pomocą pincety kuchennej będę do niej wkładać niektóre składniki. Tutaj mam pietruszkę. Listek pietruszki zanurzam w wywarze z żelatyną i przyklejam i przyklejam do ścianek skorupki. Tak po obu stronach. Następnie za pomocą łyżeczki wsypuję do skorupki odrobinę groszku i marchewki, czerwonej papryki, kurczaka, jedną połówkę jajka, również przyklejając do ścianek skorupki odrobinę szczypiorku dla koloru, kukurydzy, ponownie kurczaka i w ten sposób wypełniać będę skorupki na przemian, dodając różnych składników. I kontynuuję wy-, wypełnianie moich skorupek. Następnie wypełnione skorupki zalewać będę przygotowanym bulionem z żelatyną. Ja to zrobię za pomocą lejka. Powoli, delikatnie wlewam płyn do każdej skorupki.
Następnie moje galaretki odstawiam do lodówki na minimum sześć godzin. Kiedy galaretka stężeje, jajka obieram delikatnie ze skorupki. W taki sam sposób, jakbyśmy obierali jajka na twardo. I tak oto prezentują się moje galaretkowe jajeczka. Ja Wam dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!